Siema! Czy zastanawiałeś się kiedyś, co się stanie, gdy weźmiemy najsilniejszego bota z chess.comu, czyli aktualnie jest to maksimum 3200, z najsilniejszym botem z Lichessa, czyli Lichess Stockfish level 8? Ja też się nie zastanawiałem, ale tak się składa, że przeprowadziłem taki eksperyment, także zachęcam do oglądania, ponieważ sama partia była bardzo ciekawa, no i ja nie wiedziałem, co się dzieje, oglądając ją. W jaki sposób to zrobiłem? Po prostu odpaliłem sobie na jednym monitorze jeden komputer, na drugim drugi komputer i po prostu zawodnicy grali między sobą, a ja tylko przestawiałem figury. Białymi grał Maksimum, czyli chess.comowy silnik, natomiast czarnymi grał Lichessowy. Możecie dać znać w komentarzach, albo przynajmniej teraz zastanowić się, kto według was wygra, no bo jak spytałem na streamie, to były różne opinie, także zachęcam do oglądania, zostawcie łapkę w górę, zostawcie suba, będzie mi bardzo miło, natomiast przechodzimy już do partii. I tutaj grający białymi zagrał ruch E4, nastąpiło C5, co ciekawe, skoczek F3, E6. I nie będę was kłamać, nie wiem do końca, jak działają te boty. Domyślam się, że mają jakąś książkę debiutów i po prostu sobie nią lecą, ponieważ tutaj białe nie zagrały ruchu D4, który zazwyczaj według komputerów jest najlepszy, tylko zdecydowały się zagrać ruch C3, czym dopuściły do ruchu D5, nastąpiło bicie. No i tutaj, co ciekawe, czarne nie odbiły pionkiem, co jest oczywiście jak najbardziej spoko ruchem, natomiast zbiły hetmanem, ponieważ ten hetman nie może być atakowany przez skoczka. Nastąpiło więc D4, skoczek F6, goniec E2, goniec E7, roszada, roszada i goniec E3. I jak widzicie, nawet pomimo tego, że grają komputery, które są raczej nieosiągalne dla nas, no to i tak wyprowadzają figury. To nie jest tak, że oni zagrali jeden debiut, w którym nie trzeba wyprowadzać figur. Trzeba wyprowadzać figury i trzeba wykorzystywać błędy przeciwnika na każdym poziomie. No i tutaj czarne stwierdziły, że skoro goniec jest na E3, to można go pogonić, bo ten goniec, zauważcie, wywiera presję na punkt C5, więc jeżeli zagramy sobie cokolwiek, może nastąpić tutaj po prostu bicie i po wymianie zostajemy z pionkiem więcej. Dlatego tutaj nastąpiło skoczek G4, goniec sobie poszedł na F4, nastąpiło skoczek C6, bicie, bicie, B4 i hetman F5. I tutaj nastąpiło coś dziwnego, nie będę was kłamać, wiecie, to są partie komputerów, ja ich nie rozumiem. Natomiast sprawdziłem sobie potem z silniczkiem i silniczek tutaj mówi, że najlepsze jest goniec G3. Natomiast z jakiegoś powodu, może to jest kwestia głębi, może kwestia czegoś innego, maksimum 3200 zdecydował się zagrać gońcem na C7. W sumie ma to sens, ponieważ teraz wieża D8 nigdy nie jest sensowne, natomiast wiecie, goniec G3, no raczej też nic złego by się nie działo. Tutaj nastąpiło skoczek E5, skoczek D2, zauważcie, że Komputery nie za bardzo lubią wymieniać figury, jeżeli nic im to nie daje konkretnego. Mamy 13 ruch i wymienił się dosłownie 1 czy 2 pionki. Także goniec F6 będzie groziło bicie tutaj, więc wieża C1, skoczek poszedł na D3 i teraz zamiast bicia, no i nie wiem, tam zagrania wieża E1, skoczek E4, białe zdecydowały się odejść wieżą i co ciekawe, tutaj mamy pierwszy moment w partii, gdzie komputer mówi, że jest przewaga koloru czarnego. Wieża B1 było niedokładne, przynajmniej według, wiecie, komputera na Lichessie. Może chess.com ma jakieś inne rzeczy i stwierdził, że to jest spoko. Natomiast wieża B1 było dość dziwne. Skoczek F4, B5, skoczek E7, no i mamy pierwszą wymianę figur, a mianowicie białe oddają parę gońców w zamian za nie wiem co. Po prostu hetman jest na F4, on może być potencjalnie obiektem ataku. Hetman C2, skoczek G6, wieża D1, wszystkie figury wchodzą. No i generalnie jakby to była jakaś tam pozycja z książki, to mówiłbym wam, że wiecie, no tutaj, prawda, czarne mają parę gońców, ale w zamian za to ich goniec na C8 jest problematyczny. Nie bardzo jest jak go włączyć do gry, bo jak kiedykolwiek nastąpi B6, no to ten goniec jakoś na F3 kiedyś wejdzie i mogą być kłopoty, nie? Więc trzeba na to po prostu uważać. Dlatego czarne zdecydowały się zagrać hetman C7, nastąpiło A4 i czarne zdobyły pionka. I ja na tę partię patrzyłem bez silniczka i myślałem, że grający białymi jest pijany albo niespełna rozumu, ponieważ ma pionka mniej, przeciwnik ma parę gońców, no i wygląda na to, że czarne tutaj po prostu wygrywają. Hetman E4. Czarne grają hetman C5 i okazuje się, że po wieża C1, hetman F5 i G3 nie do końca jak czarne mają jak się rozplątać. To są właśnie te kłopoty. Być może grający czarnymi nie docenił tego, że inicjatywa białego, czyli jego przeciwnika, będzie tak potężna, bo okazuje się, że trudno jest wykonywać ruchy. Czarne, jak zagrają tu, no to wymieniły parę hetmanów, wydaje się, że spoko, odejdą sobie gońcem, ale jak się tak zastanowicie, no to przecież ten goniec nigdy się nie ruszy. Nawet gdyby było zagrane B6 i goniec B7, to zawsze wieża wchodzi tutaj, jest bardzo dużo kłopotów, więc wymiana hetmanów nie wchodzi w grę. A skoro nie wchodzi w grę, no to coś trzeba zrobić. Czarne zdecydowały się zagrać ruch E5, żeby tego gońca móc sobie wyprowadzić i faktycznie po odejściu goniec E6 czarne dokończyły rozwój, wszystko jest spoko, prawda? No nie do końca. Skoczek idzie na E4. No i teraz ktoś z was pomyśli, no spoko, nie? No ale zagram sobie wieża D8. Skoczek D6, tracimy pionka. Długofalowo białe odzyskują prawie zawsze tego pionka. Więc skoczek E4, ok. Czarne stwierdziły, dobra, to nie dam ci za free. Zagram sobie goniec E7 i teraz jak chcesz zagrać tak, no to ja ci to zbiję, zbiję. Przynajmniej nadal mam pionka więcej kolorem czarnym. Pozycja dalej jest problematyczna, ale jednak białe nie mają tego pionka odzyskanego. Natomiast tutaj plan białego był inny, ponieważ białe zdecydowały się zagrać ruch skoczek G5 z atakiem na tego gońca.
I zaraz zobaczycie najbardziej absurdalną sekwencję posunięć, jaką widziałem. Ponieważ czarne w tym momencie wracają gońcem na C8. To jest jeszcze ok, nie? W sensie, no goniec atakowany, uciekamy, spoko. Białe grają goniec C4, spoko. Czarne odchodzą królem na H8, ale zauważcie, że teraz ten skoczek nie ma się gdzie ruszyć. Tu nie może, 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 tu nie może. Dlatego białe grają H4 i wydawało mi się, że to jest koniec partii. Bardzo trudno jest się obronić przed ruchem H5. Na przykład goniec podejdzie sobie na B4, no to tutaj następuje skoczek F7, trzeba to bić, goniec F7, hetman bije, ale tutaj jest szach i jak, nie wiem, cokolwiek nastąpi, typu skoczek F8, bijemy, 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 no i koniec końców mamy jakość więcej, totalnie wygrana pozycja. To jest tak jakby jeden z wariantów. Z drugiej strony, jak odejdzie sobie gdzieś wieża, no to znowu skoczek F7 jest totalna lipa. Jak królem wrócimy, żeby po H5 móc odejść koniem na H8, no to to wygląda obrzydliwie. I okazuje się, <laughs> że czarne mają tylko jeden ruch w tej pozycji, który im ratuje pozycję i jest to ruch H6. I nie ratuje on przed H5, tylko okazuje się, że po H5 wcale nawet nie bijemy i nie przechodzimy do takiej pozycji, tylko po ruchu H5 czarne miały zaplanowany skoczek F4 i jak nastąpi bicie, bicie, hetman odchodzi, dopiero teraz jest bicie, czarne mają przewagę. H6, jedyny ruch, który ratuje pozycję, pomimo tego, że on nawet nie dodaje kolejnego pola dla skoczka. Po H6 nastąpiło więc skoczek F3 i teraz znowu wydawać by się mogło, że czarne muszą jakoś tutaj reagować. Człowiek, widząc taką pozycję, no to musiałby mieć pampersa założonego, żeby nie mieć jakichś tam problemów. Natomiast czarne na luzie, B6. Mam słabego gońca, chcę go wyprowadzić, nie boję się tego, bo hetman tutaj kontroluje, nie boję się ruchu goniec D3, ponieważ czarne mogą zagrać goniec B7 i nie ma gdzie tym skoczkiem odejść, bo jak odejdziemy gdziekolwiek, no to hetman bije na F3, natomiast po odejściu takim, żeby tego bronić, hetman G4 i nic nam to nie dało. Dlatego białe zagrały wieża C7. Podwójne uderzenie potencjalnie, oczywiście ten goniec jest broniony przez skoczka, ale potencjalnie mogą być tu jakieś kłopoty. Czarne na luzie grają goniec D5. Białe nie chciały mieć tutaj jakiejś presji, dlatego wróciły sobie skoczkiem na D2. Nastąpiło goniec D8, powrót. Wieża wróciła na C1, hetman poszedł na H3, goniec wrócił na F1, hetman E6, hetman D3 i czarne atakują. I po tym wszystkim, co się stało, pomimo tego, że białe wydawało się, że mają dużą przewagę, że puszują przeciwnika, okazuje się, że to teraz czarne przechwytują inicjatywę i to białe muszą grać jedyne posunięcia. Skoczek idzie na C3.
Goniec B7. Goniec wraca. Tak, zauważcie, że czarne tutaj mają bardzo dobrą kontrolę nad białymi polami. Także nastąpiło tutaj skoczek C4, ale czarne atakują. F4. Jeśli białe się pomylą, no to tutaj będzie koniec mistrzostw, do widzenia. Białe mają tylko jeden ruch, który zachowuje mniej więcej równowagę, pomimo pionka mniej, i jest to hetman D7. I chodzi o to, że teraz po takiej wymianie wymieniliśmy aktywną figurę przeciwnika i wierzcie lub nie, ale teraz to czarne muszą grać bardzo dokładnie, ponieważ jeśli się pomylą, to wtedy białe przechodzą do wygranej pozycji. Jedynym ruchem tutaj czarnymi jest zagranie goniec C8. Goniec był atakowany, te gońce, zauważcie, dziwnie wyglądają. Wieża D6, bicie na G3, bicie na G3, teraz skoczek E7 i zaraz znowu będzie coś bardzo absurdalnego, ponieważ po ruchu goniec G2 gramy wieża B8, co jest logiczne, nastąpiło skoczek E5. Białe odzyskały pionka i wydaje się, że mają dużą inicjatywę, natomiast tutaj okazuje się, że wpadły w pułapkę. Wpadły w sidła przeciwnika, ponieważ skoczek na E5 nie mógł się znaleźć, ponieważ po ruchu goniec E5 wieża jest stracona. Ewentualnie skoczek jest stracony. Jeżeli tylko wieża gdzieś odejdzie, to tracimy skoczka. Ale to było wszystko przygotowane przez białego, ponieważ teraz jest skoczek E4 i okazuje się, że po biciu bijemy, presji jest bardzo dużo, ta wieża się nie może ruszyć, zaraz zagramy wieża C7 i to białe mają bardzo dużą przewagę. Poświęcenie wieży po to, żeby osiągnąć przewagę. I czarne mają znowu tylko jeden ruch. I tym ruchem jest wieża B7. I samoistne podejście pod gońca na G2, który jest przesłonięty przez skoczka, ponieważ komputer widzi, że skoczek broni wieży. Więc jeżeli teraz skoczek się ruszy, to my zbijemy, przeciwnik zbije, my zbijemy. 200 IQ po prostu. Białe lecą. Białe lecą na drugim skrzydle, no bo to jest to miejsce, w którym mogą próbować rozwijać atak na króla. Czarne zagrały goniec B8. Rozwiązują swoją wieżę, ta wieża ma trochę więcej pól. Goniec sobie wrócił. Tego ruchu, no chciałbym wam jakoś wytłumaczyć, ruch goniec F1, jaki jest sens, ale nie potrafię, po prostu goniec wrócił na F1. Tak, <laughs> nie wiem. Czarne zagrały A5, teraz nastąpiło bicie w przelocie, wieża A7, wieża E1, ale w tym momencie czarne mogą już zbić tę wieżę i przechodzą do końcówki, gdzie mają jakość więcej. Czy ta jakość jest wystarczająca? Po ruchu goniec A6, goniec A6, hops. Okazuje się, że i tak, i nie. To znaczy ta jakość byłaby wystarczająca, gdyby nie fakt, że na końcu tego długiego wariantu, który rozpoczął się w zasadzie ruchem A5, pyk, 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 białe mogą zagrać ruch skoczek F7. I jak król odejdzie, wieża tu. I teraz to białe grają na wygraną, ponieważ białe mają dwa skoczki w zamian za wieżę i pionka. Tylko okazuje się, że nie do końca, ponieważ te skoczki są bardzo mocno spętane, a ta wieża niby jest aktywna, ale te pionki też będą lecieć. Nie ma jak... Jedyna obrona, żeby bronić się sobie tego pionka, to jest zagranie ruchu skoczek E5, szach. I po tym wszystkim, co widzieliśmy, partia zakończyła się remisem. I powiem wam, że chyba częściej będę sobie robił takie eksperymenty, bo bardzo fajnie się to oglądało. No to, co tutaj te boty zrobiły, te poświęcenia, to oddanie, w ogóle losowe ruchy, masakra i to H6, które było niesamowite, wow. Bardzo fajnie mi się to oglądało, mam nadzieję, że wam też, także mam nadzieję, że filmik wam się podobał. Zostawcie łapkę w górę, zostawcie suba, będzie mi bardzo miło. A tymczasem ja się z wami żegnam. Elo.